W dzisiejszym filmie dziewczyny i chłopaki będą rywalizowali, kto dłużej wytrzyma w zimowym kole. Mamy minusową temperaturę i śnieżycę. Ona aktualnie troszeczkę ustała, ale tak waliło śniegiem, że to jest hit. Ostatnia osoba, która przetrwa te wyzwania, śnieżycę, mróz i stanie na tym zimnie, wygrywa tysiaczka. Grzejcie się, grzejcie. <laughs> Już wiemy, jak sobie będą radzili. Uczestnicy, jesteście gotowi? Tak! Zapraszam do koła! Koło, w którym nasi uczestnicy biorą udział, będzie się z czasem pomniejszało. Spytacie, w co są ubrani nasi uczestnicy. Zimowe buty i grube skarpety, bielizna termo na nogi, bielizna termo na górę, spodnie narciarskie, koszulka, bluza lub sweter, kurtka zimowa, szal lub komin, rękawiczki i czapka. Ty się ubrałeś najgorzej.
Bo nie pomyślałem.
Tym razem wyzwanie nie potrwa kilkadziesiąt godzin, ponieważ jest turbo zimno, a będziemy ich rozbierali z czasem i realizacją wyzwań. Więc jestem ciekaw, ile wytrzymają. Jeśli podoba się wam to, co tu robimy, zostawcie koniecznie łapę w górę i zasubskrybujcie kanał, by być na bieżąco. Zasubskrybujcie również koniecznie kanał Wiktorii, Glenca, Marka i Szumiego, ponieważ codziennie o godzinie szesnastej będą teraz filmy na naszych kanałach. A to wszystko z okazji Thunder on Tour sezon drugi. Oczywiście będziemy dbali o naszych uczestników, będziemy sprawdzali temperaturę, a wyzwania, które będą dostawali, będą pozwalały im dostać termos z ciepłą herbatą, ciepłe jedzonko, ogrzewacze do rąk, koce i tak dalej.
Jak to się używa?
Nasze thunderowe morsy dopiero co weszły, jeszcze się nie nudzą, dam im jeszcze kilka chwil, żeby się chwilę ponudzili, troszkę już zmarzli i za chwilę zaczynamy z pierwszym wyzwaniem.
Aaaa! Gdzie są moje palce?
Jest wam ciepło?
Tak.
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 Tak. Zarąbiście, zaraz będzie mniej, ponieważ gramy w kamień, papier, nożyce. Ten, kto wygra z wszystkimi, nie ściąga nic, a ci, którzy przegrają, będą ściągali na początek rękawiczki. Na, Na dwadzieścia minut.
Na ile? O fuck.
O.
Trzy, cztery!
O!
Fuck!
Chodźcie, chłopaki!
Trzy, cztery!
Do jednego, Szymon. <laughs> Jaki to jest gnój. Dziękuję, Wiki.
Mi to nie robi różnicy, bo pumpa!
Dobra, y, chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz. Tymczasem to był żart, ja je biorę na stałe.
A to był słaby żart akurat.
Ej!
Pa, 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 to jest sztuczka. Nice. Nice. Straci...
Nie, to był żart, oddam wam po dwudziestu minutach.
To jest żartocepcja.
Patrzcie.
On stracił komin na poczet rękawiczek.
Masz dwa kominy.
Nie, tego nie używam.
Oficer!
Oszusta!
Ława sądowa.
Co?
Winny!
On ma dwa kominy.
Dlaczego mam oddać drugi komin?
Bo był tylko jeden w scenariuszu. Dziękuję bardzo. Dyskwalifikowany będziesz.
Marek! Marek! Zrobiłem przejście!
Koło jest nic.
Aaaa.
Myślisz wszystko psuć? Niszczyciel zabawy.
Super imprezy muszą z tobą być.
Oni tego jeszcze nie wiedzą, ale za dziesięć minut zmniejszamy koło.
Nie, no wiesz, no nagrywce u Reziego.
Książkę! Czytam teraz taką fajną.
Nie.
Proszę, a za coś mogę coś wykonać i wygrać książkę?
Nie.
Dobra, jak Wiki ma książkę, to ja chcę Xboxa.
Jesteśmy na lodowisku. Tutaj dzieje się cały challenge, więc pomyśleliśmy sobie, że okej, żeby nie było tak łatwo, wrzućmy im łyżwy na nogi i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i są na łyżwach nasi uczestnicy.
Uczę Wiki jeździć na łyżwach.
Nieprawda, na odwrót.
Nie, super.
Kochanie,
Super.
Jak to jest możliwe, że przez całe dwadzieścia pięć lat życia nigdy nie jeździłeś na łyżwach, nie na rolkach?
spokojnie. Spokojnie. dwadzieścia sześć.
Ja po prostu mam wy... to.
Chodź na linię, żebyś nie wypadł z linii. Bo jak, jak wypadniesz z linii, stary, to, to jest po challenge'u, nie?
Nie!
Więc bardzo uważajcie.
O, zatańczymy!
Nie, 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 nie rób tak, bo stracisz balans.
O! Ja pójdź Glenca.
Wow! Party!
Ej, nie!
Hamuję! Dawaj ręczny! Nie mam hamulców!
Bartek, stój!
Bartek, trzymaj!
Bartek!
Trzymaj mnie, Jezus Maria, o!
Do krawędzi się zbliżałeś, uważaj.
Uuu! Ja jestem na krawędzi ciągle! Na krawędzi życia.
A trzeba Glencowi pomóc, bo Glencu jest nowicjuszem.
Chodzę w miejscu. Sport narodowy.
Billie Jean, that's my lover.
Dzisiaj ujeżdżam Piotrusia. Jest malutki, ale mi to nie przeszkadza.
Kto się wywalił? Ja bym chciał zobaczyć replay, bo nie przyjrzałem się.
Nagrałeś?
Panie i panowie, kolejny etap przed wami. Łyżwy zostają jeszcze. Koło fortuny. To, co wylosujecie, to ściągacie permanentnie.
Kurtka.
<laughs>
O fuck.
Aga, tobie.
Jest!
Szalik.
Wygrasz to!
Dajesz!
Majtki zdejmujesz.
Loteria!
Nie widzimy, co tam jest.
Wow! Co wygrałeś?
Nic.
Rękawiczki.
Eee. Oby było oby majtki, oby majtki były, oby majtki.
<laughs> Spodnie.
Majtki?
Spodnie.
O nie! O nie! Błagam, błagam, błagam!
Rękawiczki.
Jest!
Moi drodzy, ściągamy rzeczy, które zostały wylosowane. Dziękuję. Szalik od Agi, Szumi rękawiczki.
Trzymaj mnie.
Nie no, nie da rady tak. <laughs>
Ej, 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 ej!
Marek, poproszę kurtkę, dziękuję, płaszcz.
Proszę, proszę.
Ciuchy poodbierane. Szymon, ja widziałem, że ty byłeś już na linii prawie, że. Byłeś bardzo blisko. Ty sobie lepiej uważaj. Widzisz, czym wymachuję? Łukiem. Ten, kto nie trafi w tarczę, ściąga spodnie.
A jak nie mam spodni, to co ściągam?
Bielizna termoaktywna.
Żartujesz.
Żartujesz.
One shot, one kill.
Odjeżdżam w siną dal.
Okej, Legolas, kurde. Oglądałem Władcę Pierścieni, więc powinienem wiedzieć, jak to się robi.
BUM!
Jak wysoko celowałeś, Marek? Chuj wysoko?
Dobrze mówi.
Ja celowałem w środek i mi poleciało na prawo.
A to, to mi znowu leciało to...
Ha! Ale trafiłaś! Kozak, high five!
Cztery. Dobra, w GoPro prawie trafiłem.
Udało się czy nie?
Ej, nie psuj, bo ja...
Chyba nie.
Nie, będzie siedemdziesiąt.
Ojej.
Kuźwa, dwa razy je trafił.
No nie przekroczył granicy! Stary, taka śnieżyca teraz przyszła, a oni właśnie w tym momencie ściągają spodnie, które stracili w challenge'u. Postanowiliśmy im dać ogrzewacze do rąk, żeby nie zamarzli. Otwórz se, odpal se, sześćdziesiąt pięć stopni ma.
Jak to się używa?
Ogrzewacz za spodnie.
Gdzie on chce tu dać? W majty?
Ja jestem cała ubrana, więc.
Może być na potem, nie? Patrz, Wiki od razu otworzyła dwa, nie? Aga se zostawiła na potem.
Wiesz, że muszą się aktywować w dwudziestu stopniach Celsjusza?
Bez sensu.
Taka jest instrukcja.
No w rękach! Nie musisz być w domu w dwudziestu stopniach. Ręce są ciepłe.
Ale tu pokazuję dom, ja chcę być w domu.
<laughs> A ten w tych kurwa gaciach.
Mamo!
Uważaj, nie wyjdź za linię.
A propos linii, będziemy zmniejszali strefę. Kto się nie zmieści, ten ma problem.
Pozwólcie, że zaprezentuję wam nasze nowe koło. Zaczyna się tu i kończy się tu. Dwie stópki, trzy, jedenaście.
Mimo że nie mam spodni, to jest mi całkiem git.
Kolejne wyzwanie. Panie i panowie, mamy koło fortuny, na którym są wasze imiona i ksywki. Ten, kto wylosuje daną osobę, ten mówi, co ta osoba ściąga. Czyli jeśli Glencu wylosuje Wiktorię, to Glencu może powiedzieć: Wiktoria, ściągasz w tym momencie kurtkę. Albo czapkę, albo szalik.
Albo majtki.
Na tym to polega. Działamy. Jak siebie to coś wybierasz.
Jest! Jest!
Taki kaptur, komiks. On ma pompę cię.
Ty się tak nie ciesz, bo jeszcze ci mogą cztery razy wylosować.
Zapraszam.
No.
Wiki. <laughs> Przepowiedziałem przyszłość.
Majtki. Nie masz majtek?
Mam, ale...
Chcę, żeby e, Wiktoria, moja dziewczyna, ściągnęła szalik. Definitywnie. Już koniec, kur...
Ej, to było ukartowane.
Mareczku, your turn. Mm. Marek.
Gryffindor! Rękawiczki.
O! Cegi, to mi nie jest potrzebne.
Ale to za, zaś...
O nie, zepsułam.
Glencu!
Glencu!
Tak!
Mam go wyeliminować tak trochę, czy być miła?
Ej, Aga.
Ty jesteś zawsze dla mnie miły. Co masz? Nie masz szalika już? Idę w czapkę.
No dobrze, może być. Nie, nie, nie jestem taki zły.
Masz dwa kaptury.
A to jest czapka z czego? Smajla! Chcecie taką czapkę? To wchodźcie na stronę, bo są promocje.
Do minus pięćdziesiąt procent!
Zapraszam na Thunderware. Śmiesznie czapka pomarzła, zobacz na górę.
A, zabawnie, że marzną.
Stand up.
Marek!
Jak zajebiście, aż mnie ciarki przeszły.
Ale miło. Dzięki, Wiki.
My jesteśmy teamem!
O.
Teamem Thunder!
Szlachetne, przyznam. E, słuchajcie, mam taką propozycję. Co ty robisz?
Czekaj, bo Pokemony zbieram.
Pięć dych dla osoby, która wychodzi w tym momencie. Czy może jednak pięć stówek?
Ha!
Już myślałem, że wychodzisz.
Chciałbyś!
Mało, panie prezes.
Biorę, wychodzę!
Nie dawaj mu.
Nie, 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 nie.
Nie, on nie wyjdzie, on oszukał. Dobrze, mamy pięć dych!
Co?
Mamy pięć dych!
Wygrałem! Szymon, jak się czujesz z tym, że się sprzedałeś?
Powiem wam bardzo dobrze, bo podstawą w życiu youtubera to wiedzieć, kiedy się dobrze sprzedać.
Dziewczyny, kobiety, u, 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 u.
Moi mili, moi mili, to potrafi grać w piłkę nożną.
Ja nie.
Ja kiedyś grałem.
Bo jak ktoś nie trafi piłką do bramki, to ściąga rzecz.
Nie, proszę.
I sam zdecyduje, co ściąga. O, go, o, go, o, go, o, go. O, o, jak to się stało?
Oddaj, daj spodnie!
A ja byłam czarnym koniem, miałam najwięcej warstw!
Miałaś największą szansę wygrania.
Cristiano Ronaldo!
Zatrzymała się przed bramką! Nie trafiłaś! Na Wiki, co ściągasz?
Kurtka.
Kurtkę?
Ulal.
Glencu, strzelaj.
Dobra.
Eee, eee, Tak, Cristiano, jak Roberto Carlos.
Glencu, co ściągasz?
Rękawiczki!
Byłeś dobrym piłkarzem. Ale już nie jesteś. Co ściągasz?
Czapkę.
Dobrze.
A, w sumie czapę.
Dziękuję pięknie. Moi mili, skoro jesteście tak świetnie skupieni i w tym zimnie tak dobrze wam się tutaj żyje, musicie bardzo szybko rozwiązać zadania matematyczne. Ten, kto rozwiąże je pierwszy, ten nie ściąga nic. Te zadania matematyczne pewną kwotę wam yy, zrealizuje, wtedy otworzycie kłódkę. Jak otworzycie kłódkę, wygrywacie.
O.
Proszę bardzo, zadania matematyczne. Proszę bardzo, proszę bardzo.
O!
Witamy w szkole.
Dziesięć.
Pamiętajcie, że to, co jest w nawiasie, robi się na samym końcu.
Fuck, źle! Coś pomyliłem!
Jest, pierwszy.
O nie!
Uff.
Ile było?
A, druga!
jeden dziewięć sześć.
sto sześćdziesiąt.
Dalej liczy, patrz.
Bubusiu, co ty zrobiłeś?
Zmniejszamy koło.
Dosyć, dosyć, dosyć. O, no, byś płacił.
Jak tam nowa strefa?
Nowe buty.
E, komfortowo.
Przyniosę wam papier, moi drodzy.
Jest do, do nosa?
Nice.
Ten papier jest po to, żebyście się mogli wysmarkać, tylko że musicie bardzo szybko smarkać. Kto pierwszy rozwinie rolkę papieru, ten się nie rozbiera.
A to skutku.
<laughs> Patrz na Marka, co on robi?
Je! Koniec!
Ja!
Uuu, widziałeś to śmigło? Jasny gwint!
High five! Ze względu na to, że Glencu nie wykonał zadania z kłódką, Wiktoria również, to muszą się rozebrać. Glencu, co nam oddajesz?
Komin.
Dziękuję. Wiktoria, co nam oddajesz? Sweter oddajesz?
Nie mam nic innego.
Nie masz nic innego. Ale przynajmniej ci będzie ciepło, jak się napijesz herbatki.
Herbatki ciepłe.
Aha, mokre włosy, mokre włosy!
Jak herbatka?
Dobra.
Na papier szybko rozwinął Mareczek. I to Marek znów się nie rozbiera, a wy się znów musicie rozebrać.
Chciałem się rozbierać, bo tu strasznie duszno. Tego jakby do tego? Tak, ale mam ogrzewacz.
Nigdy nie byłem tak blisko pornosa.
Ej, oni mają przewagę, oni się tutaj <laughs> miziają, całują. Marek stoi sam biedny.
O, halo?
Ej, weźmy ten felieton.
Jaki gnój.
Tak, tak.
Ej,
Halo?
Ale gnój.
stąd!
Wynoś się!
Kamień, papier, nożyce. Kto przegrywa, ten ściąga ciuchy.
Trzy, cztery!
Trzy, cztery. Ja nie chcę czapki, bo przez głowę ucieka najszybciej powietrze, znaczy ciepło.
Przepraszam, Jezus.
Powietrze.
Ja i chyba ściągnę górę.
Nice! O!
Jezu, Wiktoria!
O, Wiktoria!
Nie da się ich zniszczyć, oni dalej stoją. Patrzę na nich, jest mi aż mi jest głupio mi jest, naprawdę.
Ej, a podzielimy się wygraną wszyscy w
Ej!
Oj, tak nie wolno.
trójkę?
O,
Tak
Jak to?
jak to nie...
nie wolno.
Zgarnę tego tysiaka i innym tysiakiem się podzielę?
Kamień, papier, nożyce kolejne.
Dobra! Ene due, czekaj, ene due.
Ale zauważcie, jak, jaki głupi humor im się włączył przez to, że już tak zimno ich atakuje.
O, ale zawiało.
Trzy, cztery!
Trzy, cztery!
Ło!
Czekaj, ja wróżę.
Trzy, cztery!
Znowu to dał.
Ene due, dobra, okej, dawaj! Trzy, cztery! Ja!
Mi się robi źle, jak na was patrzę. Naprawdę.
Czekaj, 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 już jak już trzymasz to, to zróbmy to za jednym razem.
Właśnie mnie teraz zastanawiam.
Ciągnąłeś dwie warstwy, czy mi się wydaje?
No.
Jesteś w kierunku poddania się, tak?
Nie!
Przegrałeś kamień, papier, nożyce, nie ściągnęłaś nic?
No, muszę ściągnąć spodnie.
Ja pierdzielę!
O! Oficjalny Remek ściąga ubranie ze swojej siostry! Czy wy to widzicie?
Zębami!
Ludzie! Ole w piździ!
Ale to jak mam?
To, to są wymarzone wakacje pod palmą. Wiki, jak się czujesz?
Parła mowie.
Wypadł mi ogrzewacz! Wypadł mi ogrzewacz! Nie!
Ej, co teraz? K***, idą sobie wszyscy! Nie zostawiajcie nas tak!
Powodzenia! Oni na tym zimnie stoją już ponad trzy godziny. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że oni jeszcze walczą, nie? Co jak co, ale jak zwykle Marek ma fory i może wygrać, bo jest najwięcej poubierany. Idą zrobić kolejną konkurencję. Kochani moi drodzy, skoro jest wam tak ciepło, bo przed chwilą słyszałem, że jest wam ciepło, mam dla was kostki lodu. W środku, w środku znajdują się, w środku znajdują się gwizdki i ten, kto pierwszy zagwiżdże, ten wygrywa.
O, tak, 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 do, do majtek, do majtek, do majtek.
Cały challenge.
O nie, mój wypadł! Mój wypadł!
Ej, kurde, tam woda jest w środku.
On wypadł! Wiecie co? Walić to!
Ło, Glencu, patrzcie!
O, Wiki się poddała!
Walić to!
<laughs> No, no jest bliżej, no jest bliżej.
Poruszaj nim, poruszaj nim, uderz nim, uderz nim w rękę. No, bo raz jest bardziej zagwizdek.
No gwiżdżę, gwiżdżę, gwiżdżę. Glencu, gratulacje, wygrywasz tysiaka, mój drogi.
Jedziemy! Jedziemy! Nie!
Szanuję, szanuję, ogrzewamy cię, mordeczko, ogrzewamy cię.
Dobra!
Biega, cieszy się i gwiżdże. Jutro o godzinie szesnastej na kanale Szumiego jest kolejny film z Thunder on Tour. Będzie ich łącznie osiemnaście, więc oglądajcie codziennie o szesnastej na naszych kanałach. Yo!
Jo.